Standardowo zaczniemy sobie analizę od największego interwału. W tym przypadku jest to oczywiście interwał tygodniowy z racji tego, no, że cały czas mamy tego otwartego tygodniowego spadkowego gapa, który leży oczywiście na 86 do 80 tysięcy dolarów. I według mnie w dłuższym terminie, no, w najbliższych dniach może powinniśmy wrócić po właśnie 84-86 tysięcy dolarów, bo tutaj leży kilka poziomów CME gap, tygodniowy spadkowy gap, jednodniowy gap i oczywiście 0,5 Fibonacciego, czyli equilibrium, i z racji tego, że przy tym ruchu spadkowym nie było żadnego pullbacka, czyli tego retrace'u, to bardzo możliwe, że w najbliższej przyszłości taki właśnie się pojawi, bo widzicie, jak sobie zobaczymy ten trend spadkowy, który jest bardzo, bardzo intensywny, to on tak naprawdę nie ma żadnego prawdziwego jeszcze pullbacku, tak? Czyli to wygląda mniej więcej w ten sposób i nie ma tego prawdziwego pullbacku, czyli na przykład czegoś takiego i to będzie taki healthy ruch spadkowy, tak? Czyli ten trend spadkowy, bo jak zobaczycie sobie tutaj, to zazwyczaj przy tych spadkach no mamy po prostu te jakieś tam mniejsze lub większe pullbacki i to mniej więcej w ten sposób się rusza, niż tak jak teraz idziemy praktycznie pionowo, tak? Widzicie, że mniej więcej to wygląda w ten ruch spadkowy w ten sposób, a powinien wyglądać tak, więc ten pullback prędzej czy później się pojawi, tylko trzeba go przewidzieć, tak? Więc co tu się aktualnie dzieje na mniejszym interwale? No jak już sobie powiedzieliśmy o tym, że na większym interwale chcemy zobaczyć właśnie Bitcoina, który idzie do tych poziomów, bo jest tutaj kilka miejsc, które powinien wypełnić. Dodatkowo mogę dodać, że Bitcoin nawet przy tym ruchu wzrostowym, który zrobił tutaj ten mega duży wzrost z 60 tysięcy do 72 tysięcy dolarów, o 12 tysięcy dolarów wzrostu, nawet nie dobił do pierwszego poziomu Fibonacciego, czyli 0,382, czyli tego minimalnego, z którego jeżeli jesteśmy mega spadkowi, powinniśmy dobić, tak? Czyli stąd i reakcja spadkowa, kontynuacja tego trendu. Nawet to się nie wydarzyło, więc nawet nie zrobiliśmy żadnego pullbacka. To jest po prostu skupienie przez ludzi Bitcoina i nawet jeszcze nie wydarzył się ten pullback, który przed nami jeszcze jest, więc w tym miejscu nie zalecałbym shortować z racji tego, że jesteśmy w bardzo, bardzo, bardzo nisko. Jak zobaczycie sobie tą tygodniówkę, no to tutaj możecie zobaczyć, no, że kto by chciał tutaj shortować, tak? Shorty raczej gdzieś z tego miejsca, tak? To jest minimalne to miejsce właśnie, żeby to shortować, tak jak shortowaliśmy z tego na tym pullbacku właśnie, tak jak się shortuje na tych miejscach, tak? Pullback, pullback, tutaj też jest jakiś pullback, tutaj też jest pullback, więc widzicie, na takich miejscach chcemy shortować, a nie chcemy shortować raczej W tych miejscach, tak? To jest dosłownie to samo, co się aktualnie teraz dzieje, czyli byście shortowali w tym miejscu, tak? Po zgarnięciu płynności i w ogóle no, w bezsensownym miejscu. Raczej chcemy, żeby cena wróciła do tego miejsca, żeby to w ogóle shortować, tak? Więc na takie coś czekamy, a nie shortujemy w bardzo, bardzo, bardzo niskim miejscu. Więc ja aktualnie czekam, aż Bitcoin wróci do tego miejsca, żeby ładować się w shorty, więc tutaj i wyłącznie jedynie longi, ale żeby te longi otworzyć, to trzeba mieć więcej potwierdzeń, że to jest na pewno dołek tego ruchu, bo według mnie no to ten dołek jest troszeczkę, można powiedzieć, że nieidealny dla mnie, tak? No idealny dołek dla mnie wyglądałby w ten sposób, gdybyśmy na przykład zgarnęli ten dołek, czyli ten sell side 40-50 tysięcy dolarów i dobili do na przykład jakiegoś wzrostowego gapa, czyli no najlepiej tego 3-miesięcznego gapa, to byłby w ogóle idealny dołek i tutaj prawdopodobnie też bym szukał longów, ale oczywiście to jest przykład, nie mówię, że Bitcoin ma zejść do 30 tysięcy dolarów, tylko mówię o tym, że to jest mój idealny scenariusz dla właśnie Bitcoina, tak jak tutaj byliśmy w tym tygodniowym wzrostowym gapie, zgarnęliśmy płynności stąd, to jest właśnie taki idealny dołek, tak? Czyli zgarnięcie płynności i dobicie do większego interwału gapa, tak? Czyli w tym przypadku no, tygodniówka i mniej więcej tak bym chciał, żeby to wyglądało. Tutaj ewidentnie też na tygodniówce, już Wam to mogę powiedzieć, że przebiliśmy ten poziom i ten poziom, który tutaj właśnie zrobiliśmy, to jest breaker block, więc tego poziomu raczej już nie odzyskamy. Tak, ten cały tutaj poziom to jest breaker block i może nie na pewno, ale powrót do tego poziomu to będzie bardzo mocny miejsce do sprzedaży, tak? Więc jeżeli sobie omówiliśmy tygodniówkę, dniówkę, możemy przejść na mniejszy interwał. I na 4-godzinowym interwale co tutaj się dzieje? No, po pierwsze, dobiliśmy do jednodniowego spadkowego gapa, który jest w tym miejscu. Tutaj była okazja do shortowania. Ja tutaj jej nie wykorzystałem, bo byłem oczywiście zapatrzony w longi z racji tego, że jesteśmy bardzo, bardzo nisko. Chociaż jeżeli ktoś by chciał, no to mógł tutaj złapać fajnego longa. Też chyba tam odpowiadałem na komentarz pod którymś filmem, czy shorty z jednodniowego spadkowego gapa to dobry pomysł. To jest dobry pomysł, ale rozgrywanie oczywiście na mniejszym interwale. Ja tutaj wchodziłem w longi i liczyłem na zupełnie coś innego, tą pozycję wybiło w entry. No i przy tym spadku, po zgarnięciu płynności z tego szczytu, dobiciu do jednodniowego gapa, spadliśmy w dół, flipnęliśmy tego 4-godzinowego aktualnie wzrostowego gapa, który jest w tym miejscu, jak widzicie, więc nie respektujemy po zgarnięciu płynności i dobiciu do jednodniowego spadkowego gapa, nie respektujemy wzrostowych gapów i to może zwiastować tym, że w krótkim terminie pójdziemy na przykład po ten tutaj dołek. Ale aktualnie no, nie wygląda, jakbyśmy mieli to robić, bo ten dołek też jest mocnym dołkiem. Mamy zgarnięcie płynności, zjazd, zgarnięcie płynności z całego weekendu, z tego low resistance liquidity, o którym też Wam mówię w poprzednich filmikach. Zgarniamy low resistance liquidity, czyli jak widzicie w tym miejscu to jest koniec tego low resistance liquidity i Bitcoin idealnie zgarnia ten dołek. I jeszcze co tutaj się dzieje? No mamy nie dość, że zjazd, to jeszcze mamy resweep tego dołka i potem dopiero reakcję wzrostową, tak? Czyli tak wygląda bardzo zdrowy i mocny dołek. Nie robimy czegoś takiego, czyli nie robimy wyższego szczytu i idziemy do góry, tylko zgarniamy płynność, tak? Czyli to wygląda w ten sposób i poniżej tego dołka nie ma płynności, więc jeżeli Bitcoin ma iść w dół i to raczej nie zatrzyma się w tym miejscu, tylko jak już pójdzie w dół, no to pójdzie po tego internal low, tak? Bo poniżej tego dołka już nie ma płynności. Ten dołek zgarnął płynność nie dość, że z low resistance liquidity, to z tego dołka, więc jak zejdziemy według mnie no poniżej 68, to już raczej możecie szukać na mniejszych interwałach shortów do 67 po ten tutaj dołek, czyli 4-godzinowy internal low, czyli to jest dołek, który jest w gapie, jak widzicie, w tym 4-godzinnym wzrostowym gapie. To jest też mocne miejsce właśnie z płynnością i jeżeli Bitcoin ma być wzrostowy i mamy iść po wyższe poziomy, czyli z tego miejsca mamy pójść tam po 80 tysięcy dolarów, tak, to dla mnie to jest najniższy punkt, który Bitcoin może spaść, żeby zostać wzrostowy, tak? Chcę to zaznaczyć, że jeżeli mamy być wzrostowi na Bitcoinie, to to miejsce jest najniższym miejscem, które Bitcoin może dobić, żeby być wzrostowym i kontynuować te wzrosty, tak? Jeżeli zrobimy coś takiego, to według mnie idziemy już wtedy na potem tutaj dołek, czyli no 59 tysięcy dolarów i stąd potencjalnie można już zacząć, że Bitcoin będzie rosnąć, tak? Czyli pomiędzy tym dołkiem 4-godzinowym internal low nie ma żadnego poziomu. Według mnie, no jedynie co są te jakieś małe dołki na jednogodzinnym interwale, ale to nie ma znaczenia, tak? Bo przebicie tego internal low oznacza to, że nie respektujemy wzrost żadnych wzrostowych gapów i ta dniówka posłużyła nam jako opór i idziemy niżej, tak? I idziemy prawdopodobnie po ten dołek i kontynuujemy ten trend spadkowy, więc maksymalnie co bym chciał zobaczyć dla Bitcoina, jeżeli jesteśmy wzrostowi i Bitcoin chce pójść po 80 tysięcy dolarów właśnie w tym ruchu z tym dołkiem, tak? Czyli jeżeli to jest dołek tego ruchu, no to Bitcoin powinien maksymalnie zrobić coś takiego, żeby utrzymać właśnie ten ruch wzrostowy i kontynuować te wzrosty. Bo jeżeli stracimy ten dołek, no to według mnie idziemy przynajmniej po ten dołek i stąd może zaczniemy wzrosty, albo nawet idziemy po 50 tysięcy dolarów. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Jak na razie przyglądam się Bitcoinowi i tak jak Wam mówiłem w poprzednim filmiku z analizy, czekam właśnie na Bitcoina, który ewidentnie pokaże mi, że chce iść do góry, tak? Bo w tym momencie my nie wiemy, co chce Bitcoin zrobić. Czy Bitcoin chce iść po ten dołek, czy chce iść do góry, tak? Ja chcę mieć informację od Bitcoina, ok, idziemy do góry, a ta informacja otrzymam dopiero, jak zamkniemy się powyżej tego jednodniowego spadkowego gapa, tak? Czyli jednodniowa świeczka musi się zamknąć powyżej tego jednodniowego spadkowego gapa. Jak widzicie, aktualnie respektujemy tego jednodniowego spadkowego gapa, zgarniamy płynność z tego szczytu i z tego szczytu, czyli dwa poprzednie dni płynności zostały zebrane, respektujemy jednodniowego gapa, więc na razie to wygląda bardziej spadkowo niż wzrostowo dla Bitcoina, więc nie chcę aktualnie niczego longować. To nie jest miejsce dla mnie do longów. Miejsce do longów będzie dla mnie powyżej tego gapa, tak, i wtedy będziemy tradować z trendem i wtedy będę miał informację, że Bitcoin idzie po właśnie te <clears throat> poziomy. A w tym miejscu raczej wygląda mi to na spadek do tego dołka, albo nawet, no tak jak Wam mówiłem, po kontynuacji tego ruchu spadkowego, nawet po ten tutaj sell side liquidity, tak? Więc tak to wygląda. Tutaj też w ogóle ten dołek zostawił nam chyba idealnie podwójny dołek, albo praktycznie, więc bardzo możliwe, że tutaj zejdziemy. Tutaj jest też weekly low. Tak, czyli to jest knot tygodniowego, o, monthly low, to jest bardzo też mocny poziom. Tak, to jest dołek, widzicie, że praktycznie idealny dołek, czyli Bitcoin tutaj się odbił. Nie zgarnął płynności z tego dołka, a tutaj, jak widzę, to jest bardzo mocny dołek, bo to jest tygodniowy knot, miesięczny knot i to jest tak naprawdę ostatni poziom przed 52 tysiące dolarów. No tak, no bo tutaj ten jest następny poziom, to jest tutaj 52 tysiące dolarów, weekly low, monthly low chyba tak, tak? Tak, i to jest ten dołek, który nas tutaj wypchał po 65 tysięcy dolarów, tak? Czyli to jest mniej więcej w ten sposób wygląda, czyli to jest ten ostatni dołek przed 49 tysięcy dolarów, więc tak naprawdę jeżeli Bitcoin ma iść w dół, no to następny poziom, który może się odbić, to jest właśnie zgarnięcie 58 900 i stąd też będę próbował to na przykład longować, tak? Czyli z tego miejsca, jeżeli Bitcoin stąd zacznie spadać, no to stąd skuszę się na longa, bo według mnie to będzie naprawdę sensowny poziom, bo następny poziom dopiero jest na 53 tysiącach dolarów, więc jak stracimy ten poziom, no to tutaj raczej już pójdziemy po 52 tysiące dolarów, więc nie wiem, gdzie będzie ten stop loss, ale bardzo możliwe, że spróbuję złapać taką pozycję. No widzicie, że mamy tutaj idealnie praktycznie podwójny dołek, weekly low, monthly low, troszeczkę tych poziomów tutaj jest, więc jeżeli Bitcoin będzie cały czas respektować tego jednodniowego spadkowego gapa, no to możliwe, że pójdziemy po ten dołek. Więc tak podsumowując, <clears throat> bo już mi gardło boli, bo nagrywałem jeszcze wcześniej aktualizację dla prywatnej grupy, więc jeżeli mam to tak podsumować, aktualnie nie rozgrywałbym żadnej pozycji z racji tego, że nie mamy informacji od Bitcoina, czy chce iść do góry, czy chce iść w dół. Aktualnie bardziej spadkowy z racji tego, że respektujemy cały czas jednodniowego spadkowego gapa, więc to jest kontynuacja trendu spadkowego, tak? A jak wiecie, jak się rusza cena, czyli idziemy w dół, idziemy, wracamy po jakieś imbalanse, czyli po spadkowe gapy i potem co? Wracamy w trendzie spadkowym, no tym samym ruchem po prostu i robimy niższy dołek. Więc mniej więcej aktualnie Bitcoin jest gdzieś w tym miejscu, tak? Spadliśmy, dobiliśmy do jednodniowego spadkowego gapa, no i bardzo możliwe, że będziemy kontynuować ten trend spadkowy. Jak Bitcoin zrobi coś takiego, czyli właśnie flipnie tego gapa, zamknie tą dniówkę, to będzie informacja dla mnie, że to jest dołek, tak? To jest dołek tego ruchu i chcemy iść do góry po tutaj na przykład inne poziomy, tak jak tutaj macie, czyli ten tutaj, tutaj na mniejszym interwale są płynności, tutaj jest ten tygodniowy spadkowy gap, tak? Czyli to będzie informacja dla mnie, że Bitcoin chce iść po te tutaj płynności, po te szczyty, po tygodniowego spadkowego gapa, więc wtedy będę szukał tego longa po kontynuacji właśnie 76 tysięcy dolarów. A jeżeli to się nie wydarzy, czyli stąd no nie zamkniemy się powyżej tego gapa, no to bardzo możliwe, że pójdziemy właśnie po ten tutaj dołek i po te tutaj płynności, tak? Czyli mniej więcej no Bitcoin jest właśnie w tym momencie, tak? I jak dla mnie bardziej możliwe jest to, że pójdziemy po 58 tysięcy dolarów niż po 75 tysięcy dolarów. Ale jak Bitcoin zrobi coś takiego, no to nie będę temu zaprzeczać i będę szukał longa po kontynuację właśnie po te tutaj 76. I stąd według mnie to będzie kontynuacja trendu spadkowego i będziemy iść w dół. Więc mamy dwa scenariusze i w ten sposób ja z naszą prywatną grupą będziemy rozgrywać prawdopodobnie rynek. I tyle, co chciałem Wam przekazać. Dzięki za oglądanie i widzimy się jutro. Cześć.